Trzy osoby, ja, Planizer, ty widzę, że chcesz. Kto jest jeszcze chętny, aby mis...
Ani zerda... Stary, ja chcę odbić to, co moje, nie?
Ja...
Okej, Polish Army, w takim razie my we trójkę idziemy na tego, na ministerialną.
Ja chcę...
Ale co wam da to, że pójdziecie na
Chwila, pa.
Oni obok mają naprzeciwko
ministerialną?
Dobra, już idę.
Co?
Co wam da to, że pójdziecie na ministerialną?
E, bo tam są akurat Niemcy i obok mają spawna.
Tak.
No dobra, ale co wam to da, skoro bronili, atakują z drugiej strony?
Daj mi granata załatwić.
Powiem ci, że...
Bo z ministerialnej jest łatwe przejście do tego, do tego, a ja
Fryzjera.
A gdzie ty kurna idziesz?
do fryzjera.
Ty nie miałeś
Idziemy, idziemy, idziemy,
A ja się a ja
do Fryzjera idziesz.
idziemy, idziemy na ministerialną. Idziemy na ministerialną.
złóż ekipę, niech G...
Ale też jest tak...
Dobra, kurde, słuchaj mnie. Tadzik, zamknij się na chwilę. Niech G P kurwa, tam się za chwilę.
E,
Niech oddział G P pójdzie kurwa napierdalać na ministerialną. Masz już kurwa pięć osób, z czego jest jeszcze major i Tadzik.
e, ogólnie chciałbym dodać, że z ministerialnej możemy atakować ich spawna.